Cześć, tu Sebastian.
I Kuba.
Oglądacie FalubazTV.
Drużynę Falubazu wspiera firma Marvis. Regeneracja filtrów D P F F A P.
Zapraszamy Was do obejrzenia reportażu z trzeciego dnia zgrupowania sześćdziesiąt godzin z Falubazem.
Pierw odwiedzimy salon Toyoty, później mamy spotkanie, duże spotkanie z kibicami, a na sam koniec mamy bal Gazety Lubuskiej.
Ostatnio, ale fura. Myłem wczoraj właśnie przed przybyciem naszej akcji sześćdziesięciu godzin z Falubazem. I świeci się, co? Trochę.
Jest, jest, trzeba przyznać, że jest.
Widać, że mój team nie, nie obija się.
Rogoś, Rogoś chyba polerkę robił.
Rogoś z Rabikiem zrobili swoje.
Tą drużyną wyróżnioną, którą chcielibyśmy Państwu tutaj dziś zaprezentować, jest cała drużyna żużlowa juniorów zielonogórskiego Falubazu. Zapraszam tutaj do nas na scenę Damiana Pawliczaka, Norberta Krakowiaka, Mateusza Tondera, Jakuba Osyczkę oraz ich trenera Aleksandra Janasa. To chyba była największa niespodzianka, jeśli chodzi o ten krajowy speedway, ponieważ w dwa tysiące dziewiętnastym roku oczywiście, po trzydziestu jeden latach, to aż niebywałe, wydaje się, że to niemożliwe, Falubaz zdobył drużynowe Mistrzostwo Polski Juniorów, a po osiemnastu latach młodzieżowe drużynowe Mistrzostwo Polski Par Klubowych. Panie trenerze, brawa, właśnie. A pana trenera zapraszam do, mik- do mikrofonu. Jak to się dzieje, że tak długo w Zielonej Górze trzeba było na taki sukces e, czekać? To aż niebywałe. Zawsze Zielona Góra słynęła z juniorów, a teraz jakoś tak brakuje, ale jednak są, widzę, tutaj jest czterech facetów, jeżdżą mistrzowie Polski i pary w drużynie.
No są y, zawodnicy, w końcu się doczekaliśmy po osiemnastu i trzydziestu jeden latach dwóch złotych medali. Jeden w drużynowych mistrzostwach Polski par klubowych, a drugi taki jeszcze większy, uwieńczeniem jest całego sezonu y, walki o ten tytuł w drużynowych młodzieżowych mistrzostwach Polski juniorów.
Wśród nich taki następca Bartka Zmarzlika? Czy, czy takich nie ma?
Pracujemy nad tym, chcielibyśmy, chcielibyśmy mieć kolejnego mistrza świata u nas w drużynie, w drużynie lubuskiej powiedzmy, jeśli mamy na myśli Bartka Zmarzlika.
Czy takich nie ma na świecie?
<laughs> Chcielibyśmy również, żeby, żeby się dopracować też drugiego Patryka Dudka. Pracujemy nad tym, staramy się, być może wśród tych chłopaków, którzy mają już złoto i to dwóch z nich podwójne w tym roku. Być może dalsza praca sprawi, że będziemy jeszcze mieli wiele sportowej, żużlowej radości w Zielonej Górze.
Tyle Aleksander Janas, trener juniorów drużyny Falubazu Zielona Góra. Jeszcze raz wielkie brawa dla juniorów Zielonogórskiego Klubu za dwa tytuły mistrzowskie po wielu, wielu, wielu latach przerwy. Dziękuję bardzo panowie, jeszcze raz gratulacje. Brawa, proszę państwa. A za chwileczkę w ramach takiej przerwy, a bardzo ważnego plebiscycie na najlepszych sportowców województwa lubuskiego dwa tysiące dziewiętnastego roku Patryk Dudek, Falubaz Zielona Góra, żużel. Patryk Dudek, ósmy zawodnik Speedway Grand Prix, srebrny medalista Speedway of Nation, czyli niektórzy mówią drużynowych mistrzostw świata, niektórzy, że mistrzostw